Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj na Szlakach Sportu będziemy rozmawiali o siatkówce męskiej sekcji Wisły Płock. Jerzy Chęciński dzisiaj w studiu. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry Państwu.
Podsumowanie sezonu, które nie było takie łatwe, zaraz do tego przejdziemy. Czwarte miejsce. Zadowala, nie zadowala? Jak do tego tematu podchodzisz w swoim podsumowaniu?
W kategorii wyniku, jak na pierwszy sezon i jako beniaminek w tej trzeciej lidze mazowieckiej, która okazała się dość trudną ligę, jeśli chodzi o poziom umiejętności sportowych, uważam za wynik dobry, no nawet można powiedzieć lekko bardzo dobry. Gdzieś na początku tego sezonu stawialiśmy cel, co tam we wcześniejszych wywiadach radiowych udzielałem, że marzy nam się awans do drugiej ligi. No niestety po pierwszych tak jakby meczach, gdzie nasz zespół stanowił powiedzmy w większym procencie był złożony z młodych zawodników, okazało się, że jednak ten poziom jest dużo wyższy i trzeba swoje cele zweryfikować i poszukać kolejnych wzmocnień w postaci doświadczonych zawodników. Także gdzieś mówiąc ogólnie rzecz biorąc, sezon można powiedzieć za udany jak na pierwszy rok w tej lidze.
Ale powiedz o drużynie, bo nie było łatwo to skompletować i tak można powiedzieć, że do ostatnich spotkań, no do ostatnich meczów ten skład kompletowałeś. I co tu jest ciekawe? Oczywiście nie byli to siatkarze z Płocka.
No nie, ale też nie w 100%, że tylko spoza Płocka byli to siatkarze, bo no trzeba tutaj wspomnieć, że przed sezonem podpisaliśmy współpracę z znanym w całej Polsce klubem Metro Warszawa, który jest kuźnią talentów siatkarskich, który wychował wielu reprezentantów kraju. I tam mamy bardzo duże wsparcie, za co jestem bardzo wdzięczny trenerowi i zarazem prezesowi tego klubu Wojciechowi Szczuckiemu, który też mnie wspierał w kilku meczach, prowadząc jako pierwszy trener, a mnie to gdzieś powiedzmy dało bardzo cenną lekcję i ta współpraca będzie dalej powiedzmy podtrzymywana. Ale fakt, tak, że w większym procencie tak jakby opieraliśmy nasz zespół na zawodnikach Metra Warszawa, dokładając do tego powiedzmy zawodników w postaci 6, 7 z Płocka. I biorąc tutaj ewentualną tą dalszą współpracę, już w tej chwili pracujemy nad tym, jak będzie wyglądał ten przyszły sezon. Powiedzmy, że mamy dwa warianty. Wariant A, czyli ten w tej chwili realistyczny, że dalej jesteśmy w trzeciej lidze i chcemy zbudować taki zespół, który będzie nam zapewni wyłącznie awans do drugiej ligi, bo taki sobie cel konkretnie postawimy. Nie będzie to cel, który tylko będzie naszym marzeniem, ale będziemy go chcieli za wszelką cenę zrealizować, żeby w końcu po latach, gdzie siatkówka, można powiedzieć, w Płocku istniała już nawet przed 1955 roku, nigdy nie udało się siatkarzom z Płocka zagrać na poziomie rozgrywek centralnych w kategorii seniorskiej.
Jerzy Chęciński powiedział dość, czekaliśmy tyle lat, w końcu następuje ten temat. No więc o tej drużynie, bo tak mówisz dosyć, no powiedziałbym nawet tajemniczo. Opierasz całą drużynę na zawodnikach no, z Warszawy, którzy są na wypożyczeniu.
Ale to nie do końca są tylko sami zawodnicy z Warszawy, bo też tutaj muszę nadmienić, że w przeszłości do tego klubu trafiło kilku zawodników urodzonych w Płocku, których tam podsyłał pan Jacek Łazowy, znany nauczyciel i trener z Liceum Małachowskiego.
Co to są za osobowości, jeżeli...
Notabene teraz jest to mój serdeczny kolega, przyjaciel i razem ze mną działa w klubie i to można powiedzieć, że jest dla mnie bardzo olbrzymim wsparciem i można powiedzieć, że z prawdziwego zdarzenia działaczem. Jemu bardzo zależy na tym, bo gdzieś sam jako może zawodnik nie zaistniał, ale jego wielkim marzeniem jest, żeby ten klub i w Płocku siatkówka zagościła na salonach, powiedzmy, tych wyższych lig na stałe.
Ale macie marzenia, ale macie marzenia.
Trzeba stawiać sobie takie marzenia i je przede wszystkim realizować.
No to, no rozumiem. Ma doświadczenie, ma predyspozycję do tego, żeby logistycznie zająć się całym zespołem. Wracajmy jeszcze tylko na kilka zdań do tego, co było, czyli czwarte miejsce, trzecia liga, jak na inaugurację, powiedzmy sobie, sezonu.
To było naprawdę świetne, jak na Beniaminka. Kto przyczynił się do tego czwartego miejsca? Ja nie lubię tego, bo to jest gra zespołowa, absolutnie. Ale czy możesz wymienić dwóch, trzech zawodników, którzy stanowili taki trzon tego sezonu?
Można powiedzieć tak, były to osoby, które zostały pozyskane w późniejszym niestety okresie tego sezonu. Dołączyli do nas zawodnik z przeszłością plusligową, Paweł Mikołajczak. Jest to zawodnik leworęczny, atakujący o bardzo dobrych warunkach fizycznych. Chłopak, który miał w swojej przeszłości grę na parkietach Plus Ligi, ale miał również i przygodę z kadrą B Polski. Także nie był to chłopak jakiś przypadkowy, bo zauważony był przez wielu fachowców w naszym kraju. Następnym bardzo takim mocnym wzmocnieniem był libero naszej drużyny, który też pochodzi z Metra Warszawa, jest wychowankiem, Mateusz Majcherek. On z kolei rozgrywał wiele meczy na parkietach pierwszej ligi, ma bardzo duże doświadczenie. Ale takim ostatnim, uważam, bardzo cennym wzmocnieniem był rozgrywający, doświadczony.
Bo późno przyszedł, ostatnio było późno.
Tak, późno na ostatnie 4 kolejki przyszedł Tomek Walendzik, który bardzo do tego zespołu wniósł sporo spokoju i przede wszystkim był takim prawdziwym mózgiem tej drużyny, bo w siatkówce no jednak najważniejszą gdzieś postacią, bo gdzieś wszyscy skupiają się i biją brawo, powiedzmy, zawodnikom atakującym, tak?
Tak. Trzeba rozdzielać.
Ale wiele osób zapomina o tym, że grę kreuje rozgrywający. I Tomek Walendzik nam to w końcówce sezonu zapewnił i pozwolił wskoczyć nam na te czwarte miejsce. No, na przyszły sezon będziemy na pewno prowadzili z nim rozmowy i będziemy chcieli go utrzymać, żeby przypuścić ten <laughs> szturm na drugą ligę.
Czyli inauguracja, jeżeli chodzi o Beniaminka, to ja powiedziałbym, że bardzo dobra. Świetnie to wygląda i perspektywa tworzenia nowego zespołu, w jakiej ona już jest teraz, na jakim etapie jest tworzenie nowego zespołu na kolejny sezon, bo przecież czas biegnie, nie stoi w miejscu, a trzeba pewne sprawy no, dogrywać. Jak to wygląda?
Czasu ogólnie to troszeczkę jeszcze mamy, bo trzecia liga, jeśli ruszy, to ruszy gdzieś w październiku, ale już powiedzmy, że z początkiem maja zaczniemy prowadzić rozmowy, bo będziemy chcieli utrzymać ten zespół w takim kształcie, przynajmniej no, w bardzo dużym procencie, w takim jaki był teraz, ale gdzieś taką wizję mamy, żeby część chłopaków, którzy nas wspierali tutaj z Warszawy, szczególnie tutaj chodzi o tych młodych juniorów, co będą kończyli szkoły, a powiedzmy nie załapią się do drugoligowego klubu w Warszawie, będziemy chcieli przyciągnąć tutaj na studiach, żebyśmy mogli w większym wymiarze na miejscu wspólnie razem trenować i to nam pozwoli podnieść jakość naszego zespołu, ale też rozmowy będą z tymi właśnie trzema doświadczonymi zawodnikami, żeby oni z nami pozostali i dalej nas wspierali w tym realizacji naszego marzenia, jakim jest awans do drugiej ligi.
No właśnie. Jaki był do tej pory?
To jest gdzieś ten wariant A, ale jeszcze mamy wariant B, bo już do Polskiego Związku w pewnym sensie zgłosiliśmy akces, że jeśli pojawi się, ja mówię, to jest, podkreślę, jeśli pojawi się taka, tak, możliwość pozyskania miejsca w drugiej lidze, to chętnie z tego skorzystamy.
Teoretycznie tak jest. Jesteście odważni.
Jesteśmy tak.
I to nie po to, żeby tam zagrać, tylko po to, żeby tam coś ugrać i jakieś punkty, bo
Znaczy wtedy, jeśli to nastąpi, to w pierwszym sezonie to wtedy powiemy, że celem jest utrzymanie, a później dalej będziemy stawiali sobie wyższe cele.
utrzymanie. To bardzo realistycznie patrzysz na swoje plany. Myślałem, że tutaj popłyniesz gdzieś bardzo mocno i już z optymizmem w nowy sezon. Muszę zapytać, proszę nie wymieniać, ale proszę powiedzieć. Są przyjaciele siatkówki w okolicach Płocka, tu na Mazowszu i Wisły Płock, z tego powodu, że przecież bez sponsorów będzie ci bardzo, a nawet bardzo trudno zrobić ten awans.
Ja powiem tak, że udało się w tym roku stworzyć zespół działaczy, którzy naprawdę zaczynają prężnie działać i pozyskujemy sponsorów. Już w tej trzeciej lidze po raz pierwszy w historii klubu, no, bo muszę tutaj nadmienić, że ja swoją przygodę jako trener zacząłem 15 lat temu i najpierw ten klub się nazywał MUKS Volley Płock. I po raz pierwszy w historii zgromadziliśmy na ten sezon kilku sponsorów, którzy nam dali, powiedzmy, konkretne wsparcie.
I oby tak było dalej, ale teraz wracamy do pewnej historii. Już na samo zakończenie naszej rozmowy, trzymam bardzo oczywiście kciuki, będziemy o tym opowiadać i będziemy mówili. Proszę Państwa, jest taka sytuacja. To jest Wisła Płock, żeby ktoś się nie zdziwił. Mówimy tutaj o beniaminku tej trzeciej ligi pod nazwą Wisła Płock i sekcja siatkówki męskiej, ale to działo się już wiele lat temu. Jurek, przypomniałbyś, że byłeś zawodnikiem Wisły. Przez jakiś czas nie było w Wiśle absolutnie żadnego siatkarza. Ponownie wróciło siatkarstwo dzięki Tobie i Twoim najbliższym współpracownikom. Proszę przypomnieć tę historię, bo w każdym razie powiem tak, aż się uśmiechasz, jesteś dumny z tego powodu i nawet wzruszony sentymentem nosisz teraz znaczek Wisły na klapie swojej marynarki.
No tak. Tak, jest to dla mnie bardzo historyczna i sentymentalna chwila, bo tak jak wspomniałeś, ja swoją Przygodę zaczynałem właśnie w klubie Wisła Płock jako siatkarz, także z tego co pamiętam, to chyba grałem tam 7 lat, zanim odszedłem na studia.
A jaki to był rok, jak zacząłeś?
Rok to był, <laughs>
Tak, żebyśmy sobie uzmysłowili.
to był chyba w 80. latach, a w 80. roku zacząłem przygodę, to była 6.
I to była Wisła Płock wtedy.
klasa podstawówki, tak. I to była Wisła Płock, bo siatkówka w klubie Wisła Płock istniała od roku 1955 i została niestety rozwiązana w 1988 roku. Także gdzieś męska...
Dzięki prezesowi Tomasz Marzec, pozdrawiamy, jest znowuż, więc wracamy
Bardzo tak. Jestem wdzięczny i wielkie podziękowania dla Tomka Marca, że gdzieś ma ogólnie Wisłę, wizję, żeby w tym klubie, jakim jest Wisła Płock, powstał klub wielosekcyjny, żeby ta marka była kojarzona nie tylko w piłce nożnej, w piłce ręcznej, ale w innych dyscyplinach, bo tutaj 2 lata temu do klubu dołączyła sekcja też bokserska.
boksu, tak.
No a w tym roku udało się dopiąć sprawę sekcji piłki siatkowej i tu muszę podkreślić, że pomysłodawcą, tak jakby z naszej strony był, jest, a nie był, tylko jest Jacek Łazowy, który wspólnie ze swoim wychowankiem wpadli na taki pomysł, Adrianem Chylińskim, i mówię, bardzo mocno mnie w tym kierunku wspierają, ale pozostali działacze też to robią, między innymi pani Agnieszka Sulkowska, która jest na co dzień dyrektorem Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy. Też nas wspiera.
Mówiąc krótko, cele sportowe i plany to jest jedno, ale wielka motywacja to jest właśnie Wisła Płock, dla której to teraz grasz i twoja drużyna na parkietach w siatkówkę.
No ta nazwa zobowiązuje do czegoś, bo nie jest to anonimowa nazwa, także będziemy się starali i robili wszystko, żeby było jak najlepiej.
Dziękuję Ci bardzo za przybycie do studia. Historia się no po prostu zatoczyła i to w taki sposób, że ponownie wracają siatkarze i są w Wiśle Płock, z czego się również, i nie tylko Ty, ale ja też również bardzo, bardzo cieszę jako między innymi sympatyk Wisły Płock. Szanowni telewidzowie, gdyby ktokolwiek chciał z młodzieży męskiej dołączyć się do tej sekcji siatkówki Wisły Płock, to ja bardzo serdecznie, no właśnie, ja zapraszam, ty zaproś, Jerzy Chęciński, trenerze, jeżeli masz taką potrzebę powiększenia składu.
Oczywiście, że mam taką potrzebę i przede wszystkim chciałem ogłosić, że jeśli tylko się sytuacja pandemiczna w kraju zacznie wyciszać, przystąpimy jako klub do naboru grup młodzieżowych w kategorii właśnie chłopców i bardzo chętnie widzę wszystkich ludzi, którzy kochają siatkówkę. Mamy doświadczonych trenerów grup młodzieżowych. Również zachęcam do zgłaszania się już zawodników doświadczonych, którzy chcą kontynuować i walczyć o drugą ligę dla tego miasta. Jak również zapraszam wszystkich potencjalnych sponsorów do współpracy z nami, żeby mogli reklamować swoje firmy poprzez piłkę siatkową, która jest bardzo popularna w naszym kraju.
Trener Jerzy Chęciński, dziękuję za przybycie do studia. Będziemy mówili o poczynaniach w nowym sezonie, a ja Państwu bardzo dziękuję i zapraszam na kolejny program Na Szlakach Sportu. Dziękuję bardzo.
Do widzenia Państwu.